Panie pośle, hasłem, które najbardziej jest popularne na Twitterze, no właśnie chcę powiedzieć, hasłem, do które się najbardziej odnosi do obecnej sytuacji ekonomicznej na Twitterze, to jest nowy wał.
Bardzo proszę. Panie pośle, może pytanie. Plusy i minusy. Kto skorzysta, kto straci, bo o tym tutaj się toczy dyskusja.
I to właśnie tak wygląda. Ludzie zamiast zyskać, jak obiecało ministerstwo, tracą. I teraz robią państwo kolejną łatkę, żeby się okazało, że jednak nie stracą zbyt dużo. Jeśli pan mówi o samorządach, to w samorządach wygląda to tak, że najpierw tym samorządom zostały te pieniądze zabrane, oddaliście w ramach inwestycji, mówiąc, że to są inwestycje państwowe, a te samorządy w ramach budżetu nie mają teraz na podwyżki dla nauczycieli wprowadzone, bo podwyższona została minimalna, nie mają na podwyżki dla swoich pracowników i mają problem budżetu i utrzymania swojej infrastruktury administracyjnej. I to jest problem, bo fajnie się inwestuje czyjeś pieniądze, ale jeśli się nie ma na bieżące życie, to się po prostu nie inwestuje. I tu jest problem samorządów, bo pan naturalnie jak przyjdzie z pieniędzmi, no każdy samorząd jest zadowolony, ale jakby pan porozmawiał, a jak teraz z wypłatami dla pracowników, no to się okazuje, że nie ma na podwyżki. A i pracownicy uciekają i te małe samorządy parotysięczne mają ogromny problem z utrzymaniem pracowników. I o tym nikt nie myśli, bo fajnie się rozdaje pieniądze, ale na bieżące utrzymanie już nie ma. I tak samo przedsiębiorcy. Rozmawiałem z małymi przedsiębiorcami. Liczyli w grudniu, jak wyjdą na Polskim Ładzie i wie pan co, od 1 stycznia zamykają, bo się nie opłaca. Dodatkowo podwyżki gazu, energii i się okazuje, że no niestety, problem Polskim Ładem. Dlaczego nie było vacatio legis? Dlaczego nie było roczny, dwuletniego vacatio legis, żeby firmy, żeby ludzie się mogli przystosować? Dlatego między innymi teraz ten problem z wypłatami nauczycieli i tak dalej. Gdybyście posłuchali nas i dwuletnie vacatio legis zrobili, albo jak w Niemczech, 3 lata testowe, gdzie firmy mogą testować i wszelkie błędy są mówione, że okej, bierzemy to na siebie, wszelkie błędy, przez te 3 lata testujecie i potem dopiero wprowadzamy już na sztywno. Czemu nie było czegoś takiego? Ludzie by się zdążyli przygotować i byłoby to normalne procedowane. Naprawdę jesteśmy jedynym państwem, które wprowadza ogromne zmiany podatkowe w ciągu miesiąca. Biura księgowe, które pracują na systemach informatycznych, jeszcze nie ma w ogóle aktualizacji systemów informatycznych. Mają być wypłaty, do 15 mają być podatki płacone i co? I nie ma systemów informatycznych, które to wyliczają.